What the hell?
No.
Dobra, dawaj, dawaj, że rodzisz.
Wysiadł z pojazdu.
Żartuję. Co teraz? Jak z tego wybrniemy?
Nie wiem, musisz kombinować.
Wysiadł z pojazdu.
Tak jest. Czy aby na pewno powinniśmy <laughs> pierwszy wysiadać z pojazdu przed policjantem? Czy mogę pomóc?
Proszę, dokumenty tożsamości.
A.
A pan się nie wylegitymuje?
Właśnie. Skąd pan, kim pan jest?
Zapomniałem odznaki. Ja, Andrew Davis.
Ja mam wrażenie, że oni za bardzo cringe'ują. Co się dzieje z tym uniwersum?